No mě se z toho dělá špatně.
Co? No, to je.
No tohle
Já jsem viděla tam, jako by, že to měl na půlku, že jo?
No. Já myslím, jako těm ženským to dá.
No jasně, já jsem to myslela taky, že jo.
Dobra, to czekamy. Dobra, to czekamy na ciebie. No.
Kawałek.
Szynka szwajcarska z e, Boczek.
Może ten. Tak.
jedenaście. Karta gotówka.
O, dziękuję.
Smacznego.
No, już trzeba.
Hej, uśmiechnij się! Jesteś na jarmarku we Wrocławiu!
Ja już mam kolejne dwa, już mam cztery, także możesz przyjeżdżać.
Hej, na co czekasz? Prezenty same się nie kupią!
Ładne zdjęcie?
Stand over here and see people.
I pokazać mi to jazdę. Gwiazdy nie ma gwiazdy. Idziemy, idziemy.
Gdzieś tam, wiesz, na co dzień mieliśmy, byliśmy, mieszkaliśmy niedaleko siebie i jak coś tam nie było po drodze, żeby nie do niego tam coś tam
No.
Masz, kochanie, to tak, to jest czterdzieści i jest pięćdziesiąt, i jeszcze pięćdziesiąt dla pani, dobrze?
Dobrze.
Całą wzięłaś?
Nie.
Ja wzięłam taki kawałek. Cała jest około cztery kilo. I tak po prostu, to chlebem. I kartą, tak? Trzy.
Zaśmiał się, ale wiedziałem, że to był taki śmiech pusty, że nie wiadomo, że się śmieje z bycia miłym, nie?
Nie przejmuj się. Naprawdę, jakbyśmy mieli jak ja, to
<laughs>
Moja pani mi powiedziała, że
E, dwadzieścia złotych sto gramów.
¿Viste aquello que nos puso ya la foto, el rollo aquel?